Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tajny Minecraft. Stoję sobie na dachu pięknego domu i te glowberries mnie trochę tutaj wkurzają, bo rosną trochę głupio. To w takim razie sobie zbiorę to i dajmy je tu na przykład. I cóż, no odcinka nie było trochę, ale no po prostu jakoś czasu nie było, ani okazji, ani chwili, ani też za wiele na tym świecie nie robiłem, więc no ostatnio nie nagrywałem, ale teraz już będzie powrót serii, że tak powiem, taki znów regularny. Kurde, źle to zrobiłem. O, dobra, gdzie tutaj mogę dać te blueberries jeszcze? Tutaj myślę, mogę dać. I gdzie jeszcze nie ma? Gdzie tutaj jeszcze nie ma? Tutaj. O. Dobra, jak widać tutaj jestem sobie w... Boże, jestem sobie. Tutaj zrobiłem dalszą część jaskini. Ozieleniłem ją. Nasza dawna hodowla krówek jest teraz... Nie trafiłem. Jak widać, dawna hodowla krówek już jest... No nie ma jej. Że tak powiem, no gdzie mam fajerwerki, tu mam fajerwerki. Wow. Z tych wszystkich krówek zostały jedynie te dwie. W ogóle tamta spieprzyła, trzeba będzie ją tutaj przywrócić do porządku. I tak, jedzenie... O właśnie, to ja mam te krówki w ekwipunku. Ogólnie to jestem w trakcie robienia tutaj skarpy, żeby wieśniaki sobie z niej nie mogły skakać, bo tak to one będą mi spieprzać tam, a potem nie wiadomo, co się z nimi stanie, muszą pozostać tutaj tylko na tym obszarze tutaj. Tutaj też będę musiał coś zrobić z tym tutaj, o. Żeby to jakoś miało ręce i nogi. Ale tak. W tym odcinku za wiele nie będę tutaj robić, nie wiadomo ile. Nie będzie ten już nie wiadomo jak długi. Ale, o kurde, się to wymierzyłem. Ale trzeba pokazać jedną rzecz, w zasadzie nawet kilka rzeczy, poza pigmenem. Po pierwsze, tutaj się spalił domek mi, bo zapomniałem, że nie mam włączonej komendy na nierozprzestrzenianie się ognia, no jakoś tak głupio wyszło, że się zaczął palić. Na szczęście żadnych ofiar nie było. Już pokazuję. No ju. No. Co za gnojek.
No i uważ do tej dziury. No. Co za chłop. Wejdź tu, grzecznie. Weź wejdź, może. Kurwa, co ty robisz? Wracaj do domu. Wracaj. No wracaj tam, no. Co za bałwan jeden. No. Czy ty jesteś normalny? Nie! Nie pal się! Nie pal się! Nie pal się! Uff, dobra, żyję. Ja to może ugaszę. Jednak. Przypał by było, gdyby zginął, bo więcej tutaj bagiennych nie ma. No, a przyszedłem tutaj pokazać to, że tutaj mamy wszystkie rodzaje wieśniaków, czyli mamy tutaj zwykłego, mamy tajgowego, mamy tundrowego, mamy dżunglowego, mamy pustynnego, sawannowego, no i bagiennego. A bagienny sobie poszedł tu, na plotki jakieś. Nie planowałem cię jeszcze wypuszczać, ziomek. Halo, proszę mi tu wrócić. O Boże, dobra, ja go zostawię. Się nim zajmę wkrótce. Muszę tutaj ogarnąć też... Muszę ogarnąć też tutaj to. Bo one sobie tutaj będą mogły przełazić tak, tu, tu, tu. Jakoś tędy, tu i będą mogły potem zejść jakoś tu, tu i tu. A jak zejdą tutaj, no to już są poza obszarem wioski. Tutaj już nie jest bezpiecznie. Tu mogą być już potwory, więc coś może je zjeść. Więc no muszę zapobiec, żeby one się tam przedostawały jakoś. I tak. Golemy tutaj się ciągle nam rozmnażają. Jest ich tutaj od luja. Nawet nie nadążą za ich zabijaniem. Tutaj jeszcze trzeba będzie dodać ze dwa domki przynajmniej. Oraz gdzieś trzeba będzie zrobić jeszcze takie miejsce do spania, że tak powiem. Czyli wykopać najprościej rzecz biorąc dziurę w ścianie i dać tam dużo, dużo łóżek. Bo w samych domkach się tutaj nie zmieści, to jest za mało, żeby tutaj było dużo łóżek na tyle, ile będzie wieśniaków, nie?
Czemu ty nigdy nie potrafisz stanąć na środku bloku? No. I siedź tu. Ty mu tam nie pomagaj. To też idź. Tutaj muszę zbudować ścianę ze stone'a, żeby to miało jakoś też ręce i nogi, bo tutaj, no właśnie, takie rzeczy się będą działy. Więc to by mogłoby być nieprzyjemne. Oczywiście golem by się tym zajął prędzej czy później, ale sam fakt. W ogóle ja mam trudny? A ja mam trudny. No i tutaj jeszcze to trzeba będzie jakoś fajnie ogarnąć. Tutaj też będę musiał wybudować ścianę z kamienia, żeby do tego sięgła. Tak będzie po prostu najbezpieczniej. Więc będę musiał tu jeszcze zbudować dwie ściany. Tutaj jeszcze może jakiś domek zbuduję. W sumie nawet na pewno tutaj, bo ja tutaj od początku planowałem domek. Więc tutaj będę musiał wybudować ten też domek. I tutaj jeszcze są niedokończone te. Tutaj jeszcze jest niedokończone to, bo tutaj jeszcze trawy nie ma. Właśnie po to kopałem ostatnio trawę, żeby tutaj też już to porozkładać, żeby fajnie wyglądało. Problem jest to, że farma jest na takiej wysokości, a nie innej, ale no to jakoś się przeboleje. Będzie po prostu zapadnięta kratka w ziemię i tyle. Wow, wow, wow. Naucz się stawiać. Naucz się stawać, chłopie. No i tutaj to trzeba będzie tak polecieć trawą i jakoś to będzie już wyglądać. Tego tutaj nie miało być. Tego też nie. No i tak po prostu to zabuduję trawą sobie. Będzie fajnie. Jeszcze tutaj coś trzeba będzie wykombinować, jakąś trawę pododawać, w sensie no mączką kostną to sobie poogarniać, żeby była jakaś trawa taka wystająca, że tak powiem. Chwila, to bym chciał tak jakoś, żeby tutaj to szło jakoś tak w miarę, żeby to nie wyglądało tak z tyłka wzięte. Okej, chyba nie wyszło najgorzej to.
Tutaj ogólnie te zatrawianie terenu, jeżeli mogę tak to nazwać, jest dość... Może nie jest ani jakoś mega czasochłonne, ani upierdliwe, ale no jednak jest takie trochę nużące, po prostu stawia się trawy ciągle. Co, no nie oszukujmy się, ale nie jest szczytem ciekawych zadań. Jakby tutaj to tak wywalić i tutaj dać trawę. Chyba wygląda to nawet. Tutaj jeszcze trawą damy. A dokończę cały ekwipunek na odcinku, że... A co? Co ja się będę pierdzielić? W ogóle mam nadzieję, że się wam podobał odcinek, który nagrał dla mnie tidzimi. Już trochę czasu do niego minęło, ale no na pewno pamiętacie go. Nie było aż tak dawno temu, 3 tygodnie minęły bodajże. Więc no tak. Niestety raczej rzadko będę miewać takich gości na kanale, ale no. Fajnie. Żeby tidzimi nagrał dla mnie odcinek, to jest zasługa duża. Musiałem się wykazać czymś. Musiałem pokazać, że jestem prawdziwym Sigmą. Czy jak to się tam mówi w tych dzisiejszych czasach. Sigmą, Giaczadem i tak dalej. Wow, to nie. Tutaj też czasami trzeba tak to jakoś dodatkowo modelować, nie można tylko obudowywać przez to, że wtedy było widać właśnie takie, które przed chwilą było, że było widać tak kamień, więc no nie fajnie. Ale to nie jest jakieś trudne zadanie, po prostu stawia się jakoś bloczki i to jakoś idzie. Na przykład tutaj trzeba dodać, żeby nie było tak dziwnie tutaj. Nie to. No. I jakoś to leci tak, jak się to buduje. Wow. No i gdy w końcu będzie to wszystko ładnie zrobione, to będzie można oficjalnie przenieść się do nowej bazy, na której jeszcze nawet, którą jeszcze nawet nie wiem, gdzie będzie. Nie. Która jeszcze nawet nie wiem, gdzie będzie. O, to chciałem powiedzieć. Ale to wyjdzie w praniu. Będę musiał najpierw zobaczyć, gdzie jest miasto najbliższe. Bo ja nie pamiętam. Wiem, że kiedyś sprawdzałem. Przy okazji, gdy szukałem chatki wiedźmy. No, ale no, to było już trochę temu. No, na pewno nie pamiętam. A wiem, że parę tysięcy klatek stąd było. Tylko nie wiem, w którą stronę, czy tak bliżej spawna, czy nie. Nie wiem, no w każdym razie w okolicy tutaj żadnej messy nie mam. Czy jak to teraz się tam mówi w tych czasach Badlands.
Ło. No i tak trawa tutaj jest już. Tutaj planowałem jakoś to zrobić, żeby to ładnie wyglądało, ale no myślę, że nic tutaj nie zmienię z tym, bo co mam zmienić? Nie chcę mi się tego modelować, bo to jest za dużo pieprzenia się. Tak, jestem leniwy. Owszem. Tutaj jeszcze budujmy to, żeby była taka górka śmieszna. O, co ja robię? O. Dobra, jeszcze tutaj tak jakoś tak, o, oś, o. O, nie to, nie to. No, jakoś to wygląda. No, jeszcze tutaj trzeba to dokończyć. A to trzeba wykopać, to jest za dużo pieprzenia się. Tak żeby teraz to zrobić. Dobra, może nie wykorzystałem całego staka, boże, całego ekwipunku, co miałem. Ojoj. Ale to jest wystarczające. Jak to wygląda z tamtej perspektywy, proszę mi pokazać. No, ładnie zielono jest. Właśnie taki efekt chciałem osiągnąć, kiedy tutaj się przyprowadzałem do tej jaskini. Żeby było fajnie zielono i w ogóle. I tym akcentem mogę zakończyć ten odcinek zielenią piękną. Ach. Mam nadzieję, że się spodobał. O ile w ogóle mogę tak powiedzieć, odcinku, który trwa nawet nie wiem ile minut, kilkanaście minut i w którym nic ciekawego nie pokazałem w ogóle. Ale no. A właśnie, skoro jest noc, to możemy tego jegomościa przyprowadzić tutaj. Idziesz? No, jaki grzeczny. No. I już wszystkie tutaj sobie leżą. Tak więc dziękuję za uwagę. Zostawiajcie suby, lajki i tak dalej. Co ja będę gadać? Więc trzymajcie się i cześć. O. Ty co wstałeś?